Przed rokiem Molde przejechało się po Legii niczym walec. Dwa zwycięstwa, trzy dwa u siebie i trzy zero w Warszawie, pokazały, kto zasłużył wtedy na awans do kolejnej fazy Ligi Konferencji. Los ponownie skojarzył ze sobą te dwa kluby. Czy Legia zrewanżuje się norweskiej drużynie za lanie z poprzedniej edycji? Przed jutrzejszym spotkaniem Goncalo Feio podzielił się swymi myślami o motywacji i wyzwaniach w Lidze Konferencji, a także o tożsamości i atutach Molde. Legia w Ekstraklasie zajmuje czwarte miejsce, awansowała do półfinału Pucharu Polski i do jednej ósmej finału Ligi Konferencji. Czy poradzi sobie w starciu z Molde? Rywale w poprzedniej rundzie wyeliminowali Shamrock Rovers, ale potrzebowali do tego rzutów karnych. Jak portugalski szkoleniowiec Legii nastawi swoich podopiecznych? Mam w sobie wystarczającą motywację, powiedział trener Goncalo Feio podczas konferencji prasowej, cytowany przez oficjalny portal Legii. Nie potrzebuję szukać dodatkowych bodźców. Chcemy awansować, budować renomę Legii i pisać historię klubu w Europie. Motywacja jest tu i teraz. Drużyna jest trochę inna niż rok temu. Mamy inne cele i wyzwania. Wierzę w to, że jesteśmy bogatsi o taką wiedzę, aby nie popełniać podobnych błędów, tłumaczył Portugalczyk. W Molde po ostatnim sezonie doszło do zmiany szkoleniowca. Nowy sztab zmienił ustawienie zespołu. Odstąpił od gry trójką w tyle i teraz przestawił drużynę na czterech obrońców. Czy nowy system sprawdzi się już w rywalizacji z Legią? Molde ma bardzo mocną tożsamość, podkreślił trener Goncalo Feio podczas konferencji prasowej. Dobrze wykorzystują przestrzeń za linią obrony rywali. Mają szybkich piłkarzy z przodu. Dobrze reagują po stracie piłki. Potrafią grać kombinacyjnie od własnej bramki. Umiejętnie przesuwają piłkarzy w procesie budowania akcji. Tak szkoleniowiec warszawskiego klubu charakteryzował przeciwnika ze Skandynawii. Transmisję z spotkania przeprowadzi Polsat Sport. Pierwszy gwizdek o osiemnastej czterdzieści pięć.